Siema! Dzisiejszy odcinek jest o chłopcu, który gra w gry. O, tego jeszcze nie było, co?
Barbara patrzyła z niepokojem, jak jej syn coraz więcej czasu poświęca na granie.
On już gra drugą godzinę non-stop.
No i wiadomo, jak to w dokumentach gry głupie, dla głupich dzieci. Jak można grać w gry? Jak? Poza tym typ ma grzywkę i postanawia oczywiście przez gry zrobić jedną słuszną rzecz, którą można zrobić przez za dużo granie w gry, czyli skoczyć z okna.
Wolę umrzeć niż ci powiedzieć. Ty zawsze we mnie wierzyłaś, a jestem totalnym zerem. Pomóż mi, mamo.
To jest głupi odcinek, dlatego nie chcę mi się zbyt dużo tutaj gadać. Chodźcie, z tej strony Naruciak, idziemy oglądać Naruto 112, a tak przy okazji to widzicie właśnie ciąg.
Barbara Imielińska, 38-letnia nauczycielka języka polskiego w liceum, spędzała sobotnie popołudnie ze swoim synem Filipem. Szesnastolatek dobrze się uczył i nie stwarzał matce żadnych problemów wychowawczych.
Montażyście, dobrze weszła piosenka!
Kilka lat temu Barbara rozwiodła się z ojcem chłopca i wyszła za 39-letniego inżyniera Tomasza Imielińskiego.
Ja w ogóle nie słyszę tego lektora prawie, nie? Mamy. Rozkręca się.
Obecnie para spodziewała się dziecka.
Woo! O tak.
Wow, kupiłeś nową konsolę?
On mówi, ten syn, a ta muzyka dalej leci,
Tak, zagramy zaraz sobie na turniej.
Ale fajnie.
nie?
Tomasz, a dlaczego tego ze mną nie uzgodniłeś?
No, kochanie, nie sądziłem, że będziesz miała coś przeciwko konsoli.
Jakiś czas temu Tomasz pokazał Filipowi świat gier wideo.
To dalej leci! Wyciście tą muzykę!
Teraz kupił mu konsolę bez mojej zgody.
Ja nie wiem, może na słuchawkach jak jesteście, to lepiej to słyszycie. Jak ja jestem na głośnikach, to ja ledwo ją słyszę i tylko napierdziela mi ta muzyka, nie? W tle. To jest ten moment, jak jesteś montażystą i bardzo się spodobała jakaś piosenka, więc musisz ją wszystkim puścić. Nieważne, że kompletnie nie pasuje do tego, co się dzieje na ekranie. Kochani, ale czepiam się, spokojnie. Zaraz będzie tylko gorzej.
Jakiś czas temu Tomasz pokazał Filipowi świat gier wideo. Teraz kupił mu konsolę bez mojej zgody. W szkole, w której uczyłam, widziałam dzieciaki, które siedziały z nosem w komórkach i grały non-stop.
Kiedy będzie drop i wleci refren tej piosenki?
Wcześniej nie mieliśmy nawet telewizora, a teraz wielka plazma, konsola.
Mamo, daj spokój. Dzięki Tomkowi wyszliśmy z epoki kamienia łupanego i w końcu żyjemy jak cywilizowani ludzie.
Teraz powinien robić montażysta coś takiego, że przeskakują jakby ujęcia w zależności od tego, jaki jest rytm piosenki, nie?
Basiu, to co mam zrobić? Mam to oddać?
Nie chciałabym, żeby Filip uzależnił się od gier. Opuści się w nauce.
Kochani! Kochani, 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 kochani! Przynoszę uzależnienie od komputera. Czy ktoś chciałby, abym mu tak pierdyknął tym komputerem w głowę? Od razu się uzależni! Uzależnienie za dwa koła! Uzależnienie za dwa koła!
Nawet jak rozwodziłaś się z tatą, to miałem najlepszą średnią.
To co, możemy podłączyć? Filip to rozsądny chłopak. Gry go nie zgubią.
A, tata jest bardzo pewny.
A czy wymienił framugę od okna? No bo wiadomo, co gry komputerowe robią z dziećmi. Przy okazji, ja nie oglądałem tego odcinka, widziałem tylko i wyłącznie na początku trailer, bo uwaga, te paradokumenty 20-minutowe mają trailery. 3 razy lecące w trakcie tego odcinka.
No dobrze, ale wcześniej ustalimy, ile godzin dziennie Filip będzie mógł grać.
Ha! Dzięki, mamo! No, będziesz grał 15 minut dziennie.
Super, dzięki mamo.
To chodź, podłączymy. Kupiłem też parę gierek, to sobie potem zagramy.
Ale fajnie.
Poczekaj, jesteśmy w Polsce, nie będziecie kupować gier, co wy...
Kilka dni później
Czy ten laptop zamienił się w telewizor i pada? Halo! Kupiłeś mu laptopa, czemu nagle gra na telewizorze?
Filip spędzał kolejną godzinę z padem w ręku. Barbara patrzyła z niepokojem, jak jej syn coraz więcej czasu poświęca na granie.
Cholera, typ tam wlatuje naprawdę w hardcore gaming, jeżeli gra z wyłączonym padem, nie? O Jezu! O, a tam już wleciał mocny gaming!
On już gra drugą godzinę non-stop.
Uuu. Teraz dochodzi do tej głupiej sytuacji, nie? Że śmiejemy się z tego, że Polsat trochę nie rozumie grania w gry komputerowe i oni przeżywają, że on gra 2 godziny. Tak, 2 godziny to bardzo dużo grania w gry komputerowe. Wyobrażacie sobie grać 10 godzin w ciągu dnia? Pff, kto to widział? Nie znam takich ludzi. 12 godzin? Brak snu? <laughs> Nie no, takich ludzi nie ma, nie? Ej, u was też jest tak gorąco? Jakby, nie wiem, ubrałem tą koszulę, ale jakoś chyba zbyt odważny jestem. Kochani, pamiętajcie, pijcie wodę, a jak macie grzywkę, to utnijcie włosy. W lato nie opłaca się też zapuszczać grzywki.
To nie jest tak długo. Mój syn grał kiedyś z kolegami całą noc.
A później stracił przytomność.
Jakie straciłem? Okej, ja przytomności nie straciłem, a gdybym ja tylko jedną nockę zarywał. Pod rząd. Ale z takim długim graniem w grę komputerową jest troszeczkę jak ze siłką. Nie możesz od razu wziąć na klatę 200 kilo. Musisz stopniowo 10, 20, 40 kilo na sztangę. Tak samo jest z długim graniem na komputerze. Na przykład musisz pograć 2 godziny, 5, 8, 40, 100. Nigdy nie sprawdzajcie na swoich platformach, ile macie wspólnie, łącznie spędzonych godzin w grach. To jest dużo życia, które mogliście poświęcić na rower i zdrowe owoce.
Do drzwi Imienińskich ktoś zadzwonił.
Idę zobaczyć, kto to.
To był Igor, kolega z klasy Filipa, który tego dnia był umówiony z synem Barbary.
O, cześć Igor.
Dzień dobry.
Zapraszam. Może tobie się uda odciągnąć Filipa od gier.
Mamo, ale ja mam podzielną uwagę.
Gdzie jest ten laptop?
Siema.
Siema.
Chodź do mnie, zaraz ci wszystko pokażę.
Trzymaj, przymierz, zobacz, czy ci odpowiada.
Jaki ma size?
Emka.
Mega fajna. Za ile sprzedasz?
Stówka myślę, będzie okej.
A masz coś jeszcze?
Pewnie chodź, pokażę ci. Wszystko może być twoje.
Mój syn, który zawsze lubił się dobrze ubierać, zaczął sprzedawać swoje ubrania. Nie rozumiałam dlaczego. Dostawał przecież kieszonkowe,
Ja też nie rozumiem, dlaczego profit powinien iść do osoby, która mu to kupiła, czyli do rodziców. To jest bez sensu.
które dotąd mu wystarczało. Zachowanie syna było dla mnie niepokojące.
Gdyby każdy rodzic reagował, jak ich dziecko gra dwie godziny. Jak można grać 2 godziny dziennie w gry komputerowe? Gdybym ja jako dziecko grał 2 godziny dziennie w gry komputerowe, to może, ale tylko może, miałbym barwniejsze dzieciństwo, więcej wspomnień.
Filip, dlaczego pozbywasz się swoich ubrań?
No? Podsłuchiwałaś mnie?
Przypadkiem słyszałam.
Po co mam trzymać ubrania, których nie noszę?
No ale bluzę, którą sprzedałeś Igorowi, jeszcze niedawno zakładałeś.
No ale już mi się znudziła. Teraz mam kasę na nową. To źle, że kombinuję zamiast prosić ciebie o pieniądze?
Czyli wszystko jest w porządku? Nie masz żadnych kłopotów?
No co ty, powiedziałbym ci.
Weź, co ty, ma grzywkę, na pewno wymieniliście tą framugę w końcu.
Nie skupiaj się tak na mnie i mnie nie kontroluj, bo się uduszę. Dam sobie radę.
Syn miał rację.
Syn nie miał racji. Jak można się udusić od rozmowy? Można się udusić od upałów. Mamy czerwiec, czemu jest gorąco? Nie rozumiem.
Nie zmieniało to jednak faktu, że martwiłam się o Filipa. Dorastał i stawał się bardziej niedostępny. Nie mogłam się z tym pogodzić, że już nie jest synkiem mamusi.
Problem z tą kobietą jest taki, że ona mówi w paradokumencie.
Kilka dni później Barbara szykowała się do pracy. Chciała założyć kolczyki, które dostała od Tomasza na pierwszą rocznicę ślubu, ale nie mogła ich nigdzie znaleźć.
Kurczę, jeszcze wczoraj tu były.
Coś ci zginęło?
Tak, kolczyki i nie ma też pierścionka po mojej mamie.
Może pani Maria wie coś na ten temat. Widziałem wczoraj, jak mierzyła.
To syn. Skipnijmy dalej. Ale mam nadzieję, że przynajmniej to jest dobra inwestycja w kosę w CS-ie, z której będzie profit.
2 miesiące później do Imielińskich przyszedł Stanisław Fikus, przedstawiciel jednego z parabanków. Twierdził, że Tomasz zaciągnął u nich pożyczkę w wysokości 50 tysięcy złotych i zalegał z jej spłacaniem.
Dość tych insynuacji, proszę mi się stąd wynosić. Gdzie mi z tymi łapami?
A! Tomek! Co pan mu zrobił?
To on mnie zaatakował, zaraz zgłoszę doniesienie na policję.
Między Tomaszem i pracownikiem parabanku doszło do przepychanki.
Jakby popchnąłem pójdę do przodu paradokument, a typ się dławi po uderzeniu tego człowieka, jak przed chwilą usłyszałem z parabanku.
Co? Skoro jesteśmy w temacie gier, kojarzycie jak Simsy robią tak ojoj, ojoj, jak nie mogą przejść, ponieważ ktoś im coś postawił, ojoj, ojoj, to ja.
Stanisław Fikus, broniąc się, chciał uderzyć Tomasza w twarz, ale zamiast tego zadał Tomaszowi mocny cios w szyję. Tomasz zaczął się dusić.
Plus posiadania ojczyma jest taki, że można mieć drugiego. Gorzej z tatą.
Bardzo proszę szybko o karetkę. Mój mąż dostał pięścią w szyję i teraz się krztusi.
Proszę pani imię i nazwisko oraz adres.
Ulica Kościuszki 123, mieszkania 70. Nazywam się Barbara Jemielińska.
Rozumiem. Czy ktoś zaatakował pani męża?
Przyszedł do nas pracownik parabanku i usiłował nam wmówić, że mój mąż zaciągnął dług. Doszło do awantury i on go uderzył.
Rozumiem. A proszę powiedzieć, czy napastnik nadal tam jest?
Już uciekł. O Jezus Maria! Mąż nie utrzymał równowagi.
Typ też, nie wiem, czy Jezu Chrystus, ja jestem psychopatą, nie? Ja się śmieję, ponieważ gość źle udaje umieranie. Nie? <laughs> Jakby, ja jestem złym człowiekiem, naprawdę. Ale mam nadzieję, że wy wiecie, że po prostu już się nie da być normalnym po tylu paru dokumentach. No jakoś muszę być, nie? Ale chciałbym zaznaczyć, że co jest w ogóle... Odcinek jest zupełnie o czymś innym, a nagle nawet tam syna nie ma i zajmujemy się typem, który dostał od losowego ziomka za jakiś dług w szyję, o którym wcześniej też nic nie było. Po prostu tak, o! Słuchaj mordo, uzależnione dziecko zajmuje z jakieś 13 minut odcinka. Musimy coś dać pomiędzy. To dajmy 3 zwiastuny, które będą trwały z 4 minuty, a potem dajmy typa, który przychodzi o jakiś dług i wali typa w szyję i wtedy trzeba dzwonić po pogotowie. To już mamy 10. <laughs>
Proszę czekać na karetkę i zachować spokój. Tylko w taki sposób może pan pomóc tacie.
To mój ojczym.
Przepraszam, ojczymowi.
Ale kocham go jak własnego ojca. Ja nie chciałem, naprawdę nie chciałem.
Czego nie chciałeś?
Kilka minut później do mieszkania Imielińskich wbiegł kolega Filipa, Igor. Zdenerwowany chłopak twierdził, że syn Barbary jest w niebezpieczeństwie.
Pani Basiu, szybko, Filip chce się zabić.
Co ty opowiadasz?
Co?
Przed chwilą był tutaj.
Co?
Napisał mi dziwnego SMS-a, myślałem, że to dla beki, ale nie.
Co?
Siedzi na oknie u siebie w pokoju i chce się zabić.
Co?
O Boże, muszę iść do syna.
Co?
Rozumiem, ale czy ktoś może zostać poszkodowanym?
Co?
Igor, bardzo cię proszę.
Słucham? Ja już nie wiem, co się dzieje, naprawdę. W sensie oglądam to. Ale nie wiem, myślałem, że jakoś się umówią na to skakanie z okna. Sobie ustawią datę i godzinę w kalendarzu Google. Albo się o coś pokłócą. A ten dosłownie przed chwilą przyszedł, zobaczył, o nie, o nie. I poszedł i teraz on chce skakać. Nie mógłbyś sobie wybrać lepszego momentu, egoisto jeden ty? Czy najgorsze skakanie z okna. Ludzie spadają z balkonów, z okien na innych ludzi pod blokiem, którzy wyszli ze swoim Yorkiem, terrierem, na smyczy, nie wiem, czy musiałem to doprecyzować. Dobra, uratujmy ciebie z tej framugi kosztem śmierci twojego ojczyma.
Kiedy Barbara wbiegła do pokoju Filipa, chłopak siedział na parapecie i płakał.
Jezu, synku, Filip.
Nie podchodź, bo skoczę!
On siedzi na oknie, mieszkamy na 7. piętrze.
<laughs> Ta patrzy na syna.
Ty no sobie pani nie wyobrazi sytuacji, która się właśnie dzieje. Gnojek jeden wszedł mi na okno, a dopiero co myłam.
Halo, tutaj operator 21 na ulicy Kościuszki 123 potrzebuje jeszcze jedną karetkę. Prócz mężczyzny z urazami szyi jest tam jeszcze desperat, który próbuje skoczyć przez okno.
W ogóle słowo desperat brzmi tak źle. W sensie, gdybym był tym desperatem, to bym się obraził, że tak do mnie mówicie.
Przyjąłem, wysyłam drugi zespół.
Wysłałam na miejsce karetkę pogotowia oraz negocjatora policyjnego. To była bardzo trudna sytuacja. Kobieta była w ciąży, a musiała uratować rannego męża oraz zmierzyć się z jeszcze trudniejszą sytuacją, jaką była próba samobójcza jej syna. Wierzyłam w nią. Miałam nadzieję, że da radę.
Gdyby nie dała rady, to odcinek nie byłby 12+.
Proszę nie robić gwałtownych ruchów i nie doskakiwać do syna, dobrze?
A przede wszystkim niech pani nie skacze z nim.
Filip, dlaczego to robisz? Co się stało? Czy to ma jakiś związek z Tomaszem?
Nie, to znaczy tak, on przeze mnie tam leży.
Dlaczego uważasz, że to twoja wina?
Wolę umrzeć niż ci powiedzieć. Ty zawsze we mnie wierzyłaś, a jestem totalnym zerem. Pomóż mi, mamo.
O Jezu, wypadł mu telefon! Zachwiał się!
To ja ukradłem twoją biżuterię. Potem zwaliłem na panią Marię, a potem
Ty ukradłeś?
<laughs> Dostajesz karę na komputer, jeżeli zejdziesz tego z tego okna, gnoju jeden ty.
Niech pani nie przerywa synowi, niech pani pozwoli mu się wygadać.
Ty nie przerywaj, bo ci przyniesie zaraz uzależnienie.
wziąłem pożyczkę na Tomka. Kiedy był chory, to ukradłem jego dowód. Nawet się nie zorientował.
Po co ci te pieniądze były? Co za nie kupiłeś?
Skrzynki.
Jest, mamy to. Ale tam może być duży profit, mamo. Z takiej jednej skrzynki może wypaść kosa, która będzie fejdem i wtedy będzie warta z 1000-2000 dolarów.
Jakie skrzynki?
Skrzynki w grach wideo.
W grze wideo jest, bo mówisz o jednej, tylko jedna jest taka, gdzie się to opłaca, chyba że kupowałeś w innej, gdzie się to nie opłaca, to nie ma dla ciebie nadziei na tym świecie.
Wydawałem więcej i więcej, potem jeszcze więcej. Totalnie się w tym zatraciłem.
Uzależniłeś się od kupowania gier?
Proszę pani, pani syn uzależniony jest od hazardu, nie od kupowania gier.
Haha, głupia mama.
W grach można kupić wirtualne skrzynki, które nazywają się lootboxy, z ulepszeniami, które umieszczone są losowo.
Wypraszam sobie, można wylosować profit wielu serdecznych, docenianych przez gamerów, prawdziwych graczy, youtuberów, promuje normalnie hazard dla dzieci i wszystko jest z tym w porządku. Ba, są stronki, gdzie można ze skrzynki wylosować grę i wow, jak wypadnie, to mam grę. I to bez podawania imion, bo po co drama? Nasze polskie największe gamingowe kanały bez problemu promują. I nikt o tym nie mówi. W sensie ja powiedziałem, ale bez podawania imion, więc to w sumie jakbym nie mówił. Mamy teraz ludzi od tego, więc jak już przestaną być oportunistami, to zapraszam serdecznie zająć się tymi pochodnymi od CSGO Lotto teraz aktualnymi.
Hellcase chyba się nazywa jedna stronka.
Nie wiadomo, na co się trafi w takiej skrzynce. To coś jak w jajku niespodziance.
Ale przynajmniej Kinder Niespodzianki masz czekoladę. Czekolada jest dobra. A z takiej skrzynki dostaniesz szary itemek. Z brzydkim skinem.
Znałam dobrze temat, ponieważ mój nastoletni syn także był graczem, a ja czasami grałam z nim, żeby wiedzieć, w co się bawi. W grach można kupić skrzynki, które mają losową, wirtualną zawartość, mogącą przyczynić się do wygranej.
Ej, ale jak może wygrać takie skrzynki, to to jest buy to win. To słaba gra, to słaba gra.
Filip, czy ty wydawałeś pieniądze na jakieś wirtualne przedmioty?
Nie od razu, bo te wpłaty są bardzo małe. Nie wiem, jak to się stało, że aż tyle wydałem. To już koniec, prawda? Nie będę mógł grać w gry. Ja tak nie przeżyję.
Proszę powiedzieć synowi, żeby pokazał pani, jak się gra w tą grę.
Pani mówi poważnie?
Będę z gówniarzem grała w gry komputerową!
Nie jestem negocjatorem, ale wydawało mi się, że w przypadku niedoszłego samobójcy dobrze jest odwrócić jego uwagę i zaangażować się w temat, który może go interesować.
Gdybyś się naprawdę znała na rzeczy, to byś kupiła 10 skrzynek i powiedziała: kosa, kosa! Boże, jaki ja jestem głupi.
Wydawało mi się, że chłopak może chcieć zagrać ze swoją matką w grę. Jakkolwiek pomysł mógł być szalony, mógł również zadziałać.
Synku, zagramy razem?
Naprawdę byś chciała?
Tak, chciałabym wiedzieć, co cię tak zafascynowało. Chcę to zrozumieć.
A co będzie, jeśli Tomek umrze przeze mnie? Nigdy mi tego nie wybaczysz.
To weźmiemy jego mieszkanie, które przypisał nam w testamencie i wszystko postawimy.
Przepraszam, mamo. Proszę, wybacz mi.
Badania wykazują, że nastolatki szybciej uzależniają się od hazardu niż dorośli. Dlatego kupowanie skrzynek w grach wideo jest tak niebezpieczne dla dzieciaków, ponieważ nie rozumieją idei hazardu i nie potrafią się przed nią bronić.
I w tym bardzo głupim paradokumencie, z bardzo głupimi scenami oraz głupim aktorstwem, przynajmniej powiedziała jedno zdanie mądrze. Jako prawdziwy gamer, true gamer, dziesiątki tysięcy w tych grach zmarnowałem życia. Uważam, że naprawdę, oprócz oczywiście uzależnienia od gier, co się dzieje, realnym zagrożeniem są te pieprzone lootboxy. One się pojawiły w pewnym momencie, żeby dodać jeszcze taki, wiecie, kolejny faktor uzależnienia do gry, żebyś ty siedział akurat w tej grze jak najwięcej. To oczywiście najbardziej zapoczątkował z takim realnym profitem do zdobycia Counter-Strike i dopiero potem poszły za tym wszystkie inne gry. To chociażby w Stanach było już regulowane, na przykład Overwatchu czy Rainbow Siege. Masz już jakby pokazaną jakby procentową szansę oraz ona się podnosi, jeżeli nie trafisz czegoś, więc w końcu ten najlepszy i tam jak powinieneś dostać, w zależności od tego, ile tych skrzynek otworzysz, to jest oczywiście z góry napisane. Ale kiedyś nie było i dzieciaki się strasznie tego uzależniały. Przecież była faza w 2013-2014 roku, że wszyscy to otwierali. Gdy o tym było głośno, to się wtedy mówiło i można było jakkolwiek zareagować, a teraz w sumie to tak po cichu ludzie robią, albo poprzez jakieś zewnętrzne stronki. Więc jeżeli tu jakaś dorosła osoba mnie ogląda, to proszę zwrócić uwagę tu swojemu, czy to kuzynowi, czy rodzeństwu, czy może nawet dziecku, że hej, hazard to jest najgorsze gówno, w które można się wrzucić. Jest równie złe co alkoholizm i zniszczy ci życie. Nie opłaca się.
Rozumiem, że syn jest bezpieczny.
Tak.
No!
Do głowy by mi nie przyszło, że w grach można uzależnić się od hazardu. Nie zdawałam sobie sprawy, przez co przechodzi moje dziecko.
Dobra, jest jak ona mówi, to po prostu całą tą miłą wypowiedź psujesz, niszczysz i trocisz.
To była nasza wina, moja i męża. On kupił mu konsolę.
Fajnie, że odchodzisz sobie tak na chillu, a typ na dole się dławi. Dosłownie umiera na śmierć.
Kiedy Barbara i Filip zeszli do pokoju, Igor monitorował oddech Tomasza. Mężczyzna był nadal nieprzytomny.
Coś się dzieje, zaczął bardziej charczyć.
Proszę powiedzieć, czy krwiak na szyi się powiększa?
Jakoś tak mniej oddycha.
Tak, jest większy. Mój mąż się zaczął dusić. Jest cały siny na twarzy.
Mordo, on nie żyje, dosłownie wygląda na martwego.
Dzień dobry, pogotowie ratunkowe.
Są ratownicy, szybko, ratujcie go, on się dusi.
Chciałam powiedzieć, że jest pani bardzo dzielna. Proszę zadbać też o siebie i o maleństwo i zapisać syna na terapię uzależnienia od hazardu.
Dobra. I jeszcze idę do kosmetyczki poprawić brwi, kurwa. Nie wiem. Co jeszcze jej polecisz? Nie rozumiem.
Halo, proszę pana, pan mnie słyszy? Teraz nieprzytomny.
Okej.
Głowa stabilna.
Przyjmuję.
Dobra.
Wysuwam żuchwę, sprawdź oddech.
Jest oddech.
Dobra, przynajmniej teraz nie mają tych masek gazowych, co ostatnio. I robi...
Wyjmij ręcznik.
Jestem twoim starym.
Od tragicznych wydarzeń minęło kilka tygodni. Tomasz dochodził do zdrowia pod okiem Barbary, która lada moment miała urodzić córkę. Filip chodził na terapię leczenia uzależnienia od hazardu, a w weekendy dorabiał, udzielając korepetycji z angielskiego. Chciał odpracować pieniądze, które wyłudził.
Ojeju, dziękuję ci, kochanie, jaki piękny.
Sam na niego zarobiłem.
Co się chwalisz?
Bardzo się cieszę, że zdecydowałeś się dawać korepetycje. Tak postąpiłby prawdziwy facet. Jestem z ciebie dumny, synu.
Lubię uczyć, zresztą mam fajną uczennicę.
Ładna?
Najładniejsza w klasie.
Piękno to jest pojęcie względne, w zależności od perspektywy, którą się obiera. Nie można powiedzieć, że ktoś jest najpiękniejszy w klasie. Według mnie nie można obiektywnie stwierdzić, czy ktoś jest ładny czy nieładny. Dla twojej mamy ty jesteś najpiękniejszą osobą na świecie. Ale czy jesteś najpiękniejszy? Nie wiem, nie widziałem. Ale proszę zwrócić na to uwagę. Przepraszam bardzo, wypraszam sobie.
Nie zdawaliśmy sobie sprawy, jakim zagrożeniem są gry. Byłam bardzo dumna z Filipa, że trzyma się z dala od tego. Ja i Tomasz staraliśmy się być jak najlepszym wsparciem dla niego. Niech nasza historia będzie przestrogą dla innych rodziców.
I ta muzyka. Pim, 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 pop, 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 pop.
Zdaniem psychologów skrzynki w grach, czyli tzw.
No nie!
lootboxy, mogą uzależnić tak jak gry hazardowe, jak również prowadzić do...
Halo, tak się dobrze bawiła, to teraz kurczę ponura muzyka. Kurczę, po pogrzebie.
Narażone są na nie szczególnie dzieci, które nie zdają sobie sprawy z zagrożenia. Skrzynki spotykane są także w grach przeznaczonych dla najmłodszych. Rodzice powinni upewnić się, czy gra kupiona dziecku zawiera mechanizm.
<laughs> Ta mina. Okej, myślałem, że będzie dużo gorzej. Myślałem, że po prostu pokażą chłopaka, który gra dużo w gry i mówi, ha, głupie gry. Ale chciałem zaznaczyć, że jak na materiał o grach komputerowych było źle, ale nie było najgorzej. I fajnie, że dali przestrzeń w tym rozrywkowym formacie na słuszną opinię, że trzeba uważać na hazard. Hazard może być wypadem towarzyskim ze znajomymi jako dorośli ludzie raz Na rzadko, ale na pewno nie dla dzieciaków, które nie wiedzą, o czym to się mierzy, bo jeszcze nie mieli okazji poznać osoby uzależnionego, albo poczytać o tym, albo sami tego zakosztować. Więc no, nie polecam. Pamiętajcie, moi drodzy, tutaj już rzucę tą mądrość, bo się czuję taki mądry teraz. Wszystko jest dla ludzi, ale nie ludzie do wszystkiego. Dziękuję pięknie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam spodobał, to niedobrze, bo to CIUMKAJ loczki jest. Dlatego widzimy się jeszcze w niedzielę, aby zmienić twoje zdanie. A jak na razie dziękuję pięknie. Widzimy się w niedzielę, bo to już powiedziałem. Pa, pa.